No dobra, moi drodzy, chcieliście, to macie. Właśnie tak jak widzieliście na urywku, o tutaj jeszcze gwiazdka została. Rozebrałam w końcu choinkę, a jest, moi drodzy, dzisiaj 10 kwietnia, także brawo dla mnie, po prostu, brawo dla mnie, za to, że taka jestem w tym szybka. <laughs> Tutaj już przygotowane pisaneczki. Ja wiem, że to dla kogoś może się wydawać dziwne, ale stwierdziłam, że zrobię taki eksperyment, bo nigdy czegoś takiego nie robiłam. W ogóle światełka mi tutaj migają. Muszę dać, o, tak żeby ten... Teraz ich nie widzicie, no bo jest jasno bardzo. Ale w ogóle, no jestem ciekawa, co to z tego wyjdzie. Mam tutaj właśnie wszystkie te wiszące ozdoby. No i będę próbowała. Bo jedna właśnie z dziewczyn, Moniczka chyba, napisała właśnie, że muszę to nagrać, jak pokazuję właśnie te pisanki na choince, więc stwierdziłam, że no durniejszego pomysłu nie ma. <laughs> Więc się za niego wzięłam i będę go, prawda, tutaj <laughs> z wami robić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko proszę was w komentarzach, że jakby bierzcie to z dystansem. Że jakby nie przeżywajcie aż tak mocno, że to jest takie głupie, że nikt tego nie robi, że w ogóle, no... Z dystansem, po prostu z dystansem trochę. Z tymi pisankami będziemy działać, ale po prostu no nigdy czegoś takiego nie robiłam. <laughs> Zawsze po świętach w styczniu miałam rozebraną choinkę, a dzisiaj widzicie, jest 10 kwietnia, rekord po prostu rekordów. A, te są plastikowe jajeczka. Te są plastikowe, a te są styropianowe, także pokazuję wam jeszcze raz je. Jak one wyglądają, bardzo fajne. Powiem wam, że wtedy kupiłam i polecam wam. No to co? Zakładamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś takiego zrobię innego w tym roku. Co by trochę odmulić tego YouTube'a. <laughs> Żeby było ciekawiej. I zobaczymy, kochani, zobaczymy, jak wy na to zareagujecie. Czy to fajne, czy to nie fajne. No, jest w ogóle dzisiaj niedziela. Niedziela palmowa, także stwierdziłam, że no kurczę, no w niedzielę palmową to już muszę rozebrać tą choinkę. Czekajcie, jaki tu kolor dać wyżej? Może niebieski? Dać tu czy tu? Żeby to, wiecie, się jakoś przeplatały te kolory. Także stwierdziłam, że no już w niedzielę palmową to już wypada coś z tym zrobić, więc tak też czynię. Też w ogóle nagrywała otwieranie paczki.
Bo mam dla was do pokazania właśnie paczuszkę od Moniki z biżuterią. Znaczy tak, z biżuterią i ogólnie tam innymi różnymi rzeczami. O. Także kochani, na razie te duże jajeczka tutaj, może was przybliżę na chwilę. Te duże jajeczka na razie tak się prezentują. Na maksa śmieszne, słuchajcie. <laughs> Nigdy tak nie robiłam, nigdy. Ale co tam, słuchajcie. Kto zabroni? Wszystko jest dozwolone. Stwierdziłam, bo tak mam problem w sumie z tym czubkiem. I stwierdziłam, że może o, coś takiego? Jakieś takie motylki mam do przyklejenia? Kurde, nie wiem. <laughs> Muszę pomyśleć. Dobra, biorę się za te jajka styropianowe. Fajne są. Powiem wam, że jeśli chcecie tak kupić sobie takie bardziej ozdobne, to naprawdę wam polecam z Aldi, bo no robią efekt fajny. Także dzisiaj w ogóle moja przyjaciółka ma urodziny, 37. Czekajcie, bo coś mi się tu zawinęło. I już jej składałam życzenia. Już jej składałam życzenia, ale jeśli Martusia oglądasz tego vloga <laughs> z przeistaczaniem choinki, to jeszcze raz Ci składam wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, miłości i wszystkiego, co sobie tylko życzysz. Tak, możecie Marcie w komentarzu też napisać życzenia. Na pewno będzie jej miło. <laughs> Jeśli tak zrobicie, dajcie znać, co o tym myślicie. Dalej mi mimo wszystko przypomina to bombki. Powiem wam, mimo wszystko przypomina mi to bombki. I nie wiem, co mam o tym myśleć. <laughs> Muszę chyba zakupić sobie, słuchajcie, takie gałązki, dać do jakiegoś wazonu i wtedy zawieszać. No nie wiem. Muszę to jeszcze wszystko przemyśleć, słuchajcie, jak ja to widzę. Ale póki co niech sobie będzie. Zobaczymy, jak to wieczorem wypadnie. Te żółte są w ogóle ładne, podobają mi się bardzo te żółte. Są piękne, ale jestem po prostu świr totalny, naprawdę. <laughs> Jak ja coś wymyślę, słuchajcie, to nie ma, że boli, jak to mówi Kamil, nie ma, że boli. Dobra, widzę, że niektóre są mniejsze, niektóre są większe, ale to dobrze, bo jest bardziej różnorodnie. Dobra, tutaj może na górę dam. Kończymy. Ale będzie śmiesznie. Jeszcze mi szare zostały, także muszę te szare gdzieś wpleść. Także zaraz się do Was połączę, jak to założę. No dobra, kochani, jestem z powrotem. Znalazłam jeszcze takie patyczki właśnie ozdobne. Będę tutaj kombinować, co jeszcze mogę zrobić, żeby to ozdobić. I w ogóle znalazłam też zajączki.
Także się zastanawiam, jak to zrobić. A czubku zrobić. Kurde, jak dzwoni to. Że jakoś tu wbić. O. To jakoś zakręcić razem. I wbić tu jajeczko. Takie żółte. O, jest to jakiś pomysł, żeby na czubeczku było jajko. Dobra, kochani, jestem z powrotem. Na czubku dałam jajeczko. Tutaj dałam kurkę na takim patyczku. Tylko jeszcze muszę ją jakoś ładnie ustawić, żeby była bardziej widoczna. Tu jest zajączek. Pewnie widzicie. No i znalazłam jeszcze takie zajączki białe. I tak tutaj może dostrzeżecie jest. Jak już skończę wszystko, to wam przybliżę to i zobaczycie. Ale ten zajączek właśnie ma tutaj taką przerwę między łapkami i to fajnie wchodzi w gałązki. Słuchajcie, więc bardzo łatwo można to zaczepić, żeby nie spadło. Niestety mam tylko trzy te króliczki, więc muszę je jakoś tutaj ładnie je tutaj zakładać, żeby pasowały. Ale <laughs> powiem wam, że no to jest po prostu szaleństwo. <laughs> No dobra, kochani, tak zrobiłam jako podstawę. Tutaj jest karton, więc musiałam serwetką przykryć. I tutaj są właśnie jajeczka, jakieś ceramiczne właśnie kurki. Tam w ogóle jest świeczka, ale jeszcze się zastanawiam, czy ją tam zostawiać. Ale po prostu chciałam jakiegoś koloru tam z tyłu. <laughs> Także no prowizorka, ale jest. No i tutaj, słuchajcie, są powieszone już te jajeczka, zajączki. Właśnie tutaj też zajączek. Motylek się nawet znalazł. <laughs> Tutaj też jest kurka. I piękne właśnie jajka Steady. Światełka są zapalone, żebyście mogli ocenić. Takie małe zajączki znalazłam, tak jak wam mówiłam. Takie duże też. Tylko musiałam je gałązką zaczepić, żeby nie spadały. No i na czubku jest to jajo. Tylko się lubi przekręcać. Więc tak się prezentuje ta choinka. Ja się trochę zasapałam. Ale to nic. Możecie jej dać jakąś nazwę. <laughs> Dajcie znać, co wy uważacie. Czy to jest fajne, czy to jest beznadziejne, czy to rozebrać, czy zostawić tak. No mi się podoba, powiem wam szczerze. Dodało tutaj życia trochę w tym kącie. Nie wiem, jak to na kamerze widzicie, ale ja to widzę tak naprawdę bardzo kolorowo. Dobra, choina zrobiona, to teraz zabieramy się za tą półkę. Muszę tutaj poprzecierać.
Właśnie pozabierać te świąteczne jeszcze ozdoby, ale najpierw muszę sobie troszeczkę odsapnąć. Jezu, włosy mi tutaj sterczą. Taki dzisiaj delikatny makijaż sobie zrobiłam, żeby do filmu było. Ale kochani, tak, jeśli macie ochotę dalej ze mną zostać i zobaczyć, jak salon sobie dekoruję, no to zapraszam dalej do oglądania. Słuchajcie, kochani, zabieram się za tutaj ogarnianie tych półek. Zrobiłam już stół wcześniej. Teraz pozbierałam te diamenciki. Ta świeczka też pójdzie out. I mój bukiecik na 30 urodziny, który troszeczkę trzeba z kurzu omieść. <laughs> No i będę zmieniała, także pokażę Wam to na przyspieszeniu, żeby było szybciej i później sobie pogadamy, jak już to wszystko ogarnę. Tutaj już kurze pościerałam, z telewizora też i tak dalej. Tu z tymi kablami nie mam czego zrobić, niestety to musi tak, wiecie, wisieć. No nic nie wymyślę. Musiałabym mieć taką, wiecie, kawałek takiego drewna, który by to zasłonił, a nie chce mi się inwestować, gdzie ja za 4 miesiące się stąd wyprowadzam. Póki co, no to zabieram się za półkę.